Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę polską maskę M P cztery, potocznie zwaną Bulldogiem. Jest to maska przeciwgazowa używana w Wojsku Polskim i obecnie została wycofana na rzecz maski M P pięć. Może uda mi się kiedyś pokazać, zaprezentować. Jest to polska kopia amerykańskiej maski M siedemnaście, produkowana do lat dziewięćdziesiątych. Maska jest w stanie ochronić nas przed działaniem bojowych środków trujących, broni biologicznej i substancjami promieniotwórczymi, czyli takie podstawy podstaw. I natomiast nie zapewnia ochrony przed tlenkiem węgla i amoniakiem, ponieważ tak jak wiemy, bądź też nie wiemy, potrzebne są do tego specjalne pochłaniacze. Maska M P cztery była tak naprawdę następcą lub też następczynią masek O M czternaście i masek M U A, potocznie zwanymi słona, słoniami. Znaczy, maska M U A to jest słonik, ale ludzie często łączą te dwie maski i ogólnie na wszystko mówią słoni. No i co? No i nową maskę zaczęto produkować w latach siedemdziesiątych. Pierwsza wersja nosiła oznaczenia O M M G dwa. I następnie po prostu została przemianowana już na nazwę, którą znamy dzisiaj, czyli M P cztery. Maski pierwszych serii od reszty różniły się czarną oksydą metalowych części maski. Potem niestety, a może i stety, już zrezygnowano z oksydowania. Może ja teraz pokażę cały zestaw maski. I tak, maska do mnie przychodzi, przyszła w wodoszczelnej torbie. Jest też opcja, że przyjdzie w torbie parcianej, czyli takie jak są te paski. No i co? Zawiesiłem się na chwilkę. Eee, co tu jeszcze powiedzieć? Ma dwie kieszonki, tak jak widzicie. Dlaczego dwie? Eee, ponieważ w momencie, kiedy wyciągniemy pas do obwiązania się, do obwiązania torby dookoła pasa, no to maskę wtedy nosimy tak. I mamy ją tak obwiązaną i, że tak powiem, korzystamy z tej kieszonki. Natomiast kiedy nosimy ją na normalnym pasku, torba dosyć nietypowo, ponieważ układa się w ten sposób i tutaj do góry idzie pasek, to wiadomo. I teraz żołnierz korzysta już z tej kieszonki, w której jest oczywiście imię i nazwisko, ale wam go nie pokażę, na pewno Mikołaj. <laughs> I korzysta wtedy z drugiej kieszonki. Oczywiście standardowo ym, jest to wszystko zamykane, czy w torbie wodoszczelnej, czy w torbie parcianej. Jest to zamykane wszystko na takie guziczki, zatrza-, zatrzaski bardziej. To są zatrzaski. I co? W zestawie znajduje się Sama maska. Powinny się znajdywać do niej jeszcze zaworki. Właściwie te nakładki. Są w sumie nakładki, to nie są zaworki. Ehm, wkładki filtrosorpcyjne, w moim przypadku włożone już. I e, szybki okularowe. Czyli to też założone. Oczywiście instrukcja obsługi. Już mnie irytuje ta gumka. Hmm. Prezentuje się w ten sposób. Ja mam takiego, miałem takiego farta, że maska do mnie przyszła tak jak z fabryki, zaplombo, zaplombowana, tfu, zakonserwowana, zatalkowana i wszystko oryginalnie popakowane. I oczywiście powinniśmy też znaleźć fular przeciwzaroszeniowy w postaci takiej szmatki. Pachnie dosyć ciekawie, ponieważ pachnie jak taki slime, którego możemy dostać na takich bazarkach, odpustach. Tak, nawet przyjemnie. Nigdy oczywiście fularu nie użyłem, ponieważ nie był mi potrzebny z uwagi na, e, uważam, bardzo dobrą budowę maski. Torba jest oczywiście jednokomorowa, w środku normalny materiał. Ma tutaj tylko taką przegródkę. Nie wiem, może na pakiet, może na coś innego. Nie wiem, o pakiecie na pewno zrobię niedługo odcinek. I tak jak widzicie, maska, część twarzowa wykonana z gumy i występowało wszystko w trzech wariantach. Czarny, szary, tak jak tu widzicie, szary i zielony. Zielony uważam najbrzydszy, najgorzej wygląda po czasie. Szary uważam wygląda najfajniej i czarny najrzadszy. Spotkałem się z czarną wersją na zdjęciach, mój kumpel ma czarną, więc, że tak powiem, jest to info potwierdzone. W moim wypadku maska ma rozmiar dwa. Eee, dlaczego nazywa się Bulldog? Ponieważ ma nietypowo umiejscowione wkładki filtrosorpcyjne w policzkach. Właściwie na policzkach. I może tak trochę wyglądać jak taki właśnie pies. Właśnie taki bulldog. Ma tutaj komorę foniczną, która ma w sobie membranę foniczną. Tak jak widzicie między dziurkami tutaj, która umożliwia nam artykulację mowy. Po prostu lepiej nas słychać. I co? Mm, zastosowano to, ponieważ ogranicza bezwład przy ruchach na boki i w dół. No i jest wygodniejsze, jeśli chodzi o celowanie. Była też niewielka część, była też niewielka część masek, która była wyposażona w bidony. Można było pić sobie z maski. Tutaj wchodził taki zawór, o, dokładnie z tego miejsca. No i szedł do bidonu. Tam był jeszcze taki Dodatkowy zawór na rurce i można było sobie z tego pić i maska nosiła oznaczenie M P cztery B. Zresztą możecie test maski, recenzję maski, test picia zobaczyć na kanale Geiger dwadzieścia jeden. Szczerze mówiąc, bardzo fajny kanał, polecam sobie zajrzeć, bardzo fajnie jest wszystko tutaj wyjaśnione. Tak jak mówiłem, maska jest bardzo wygodna, miałem okazję ją przetestować, przetestować yy, yy, jej yy, wkładki filtrosorpcyjne. Wszystko wypadło pomyślnie. Miałem założone też szybki okularowe, które yy, zapobiegają parowaniu, ponieważ tutaj jest guma, tworzy się tu taka szczelna warstwa powietrza i mniej paruje. Maska w środku posiada maskę pomocniczą, która mm, powoduje to, że nie parują nam szybki. Szkiełka. Nie wiem, czy to widać, ale kurczę. To przez to na głowie tego nie widać, ale o tam, o tamta część, tamta taka, takie wzgórze, że tak powiem, to jest e, kanał nawiewowy. Mm, nie uda mi się to, tego wyjaśnić, ale ponieważ nie widać. Ale tam jest kanał nawiewowy, tam jest po prostu taki, nie wiem, czy to tutaj widać, ale tu jest taka przestrzeń, tam można normalnie włożyć palec i tam już jest wkładka filtrosorpcyjna, więc od razu przy wdechu jest pobierane powietrze tutaj i, yy, i nie parują nam szybki. Mamy dwa zawory oczywiście. Mamy tutaj zawory wdechowe. To nie są zawory, ale no nazwijmy to zaworami wdechowymi. I jeden duży zawór wydechowy. Maska, mówiłem, bardzo wygodna w użytkowaniu. Teraz Wam pokażę, jak y, leży na mnie i co nieco jeszcze o niej powiem, więc widzimy się w innym ujęciu.
Tak jak widzicie, właśnie jestem już tutaj, o, jestem już tutaj w masce przeciwgazowej. Maska jest bardzo wygodna, słychać mnie bardzo dobrze. Jest gdzieś drobna nieszczelność z uwagi na to, że nagłowia są bardzo miękkie, ponieważ, tak jak mówiłem, wszystko przyszło do mnie w stanie fabrycznym, więc jeszcze się tak nie zdążyły utwardzić. Mam tutaj takie czułki śmieszne. Tak jak widzicie, nic nie paruje.
Nawet robiąc długi wydech, nic nie paruje. Oczywiście pamiętajmy, żeby po dłuższym, dłuższym, no nawet minutowym użytkowaniu maski yy, podnieść tą część i wyczyścić zawór chusteczką, ponieważ wszędzie jest wilgoć, a jak wilgoć to bakterie, mogą być grzyby. Więc osobiście polecam maskę wytrzeć jeszcze w środku i nawet zostawić yy, maskę na godzinkę z chusteczką, bądź też z watą, żeby wszystko sobie mogło wsiąknąć. Zero bezwładu, rusza się głową bardzo wygodnie. Jestem w stanie popatrzeć w dół bez jakichkolwiek, no może minimalny opór, ponieważ tu się też w końcu coś blokuje. Yy, mogę polecić także maskę właśnie prepersom, yy, ludziom, którzy po prostu sobie to kolekcjonują, fanom postapo i cosplayowcom, ponieważ yy, jest ona dosyć klimatyczna w mojej opinii. Jest to bardzo fajna, bardzo wygodna maska, yy, więc myślę, że jestem w stanie polecić ją każdemu pasjonatowi, fanatykowi, kolekcjonerowi. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam temat maski przeciwgazowej M P cztery i widzimy się w następnym odcinku, w którym już na pewno pokażę Wam kompas bądź też kompasy Adrianowa. Cześć!